Cześć, mój drogi przyjacielu! Jak wspaniale jest cię znowu widzieć. Wiem, że czekasz na Boże Narodzenie. My też czekamy z niecierpliwością. Moje elfy, renifery i ja jesteśmy prawie gotowi na najwspanialszy dzień roku. Wielu przygotowań jest w toku tutaj, w krainie Świętego Mikołaja na Kołowrocie. Jak pewnie wiesz, renifery są moimi najważniejszymi pomocnikami w nocy pełnej tajemniczej magii. Przez cały rok moi futrzani przyjaciele ciężko trenują, koncentrując się na treningu skoku w dal. Czasami testujemy loty przed Bożym Narodzeniem. Przed Wielkim Dniem dbam o nie szczególnie dobrze. Lubię być w ich towarzystwie i zazwyczaj zabieram ze sobą ich ulubioną przekąskę – porost reniferowy. Jak widzisz, produkcja prezentów świątecznych rozwija się pomyślnie w moim warsztacie rzemieślniczym. Moje elfy pracują do późna w nocy, zajmując się projektowaniem, cięciem, szyciem, klejeniem i lutowaniem. No cóż, większość z nich. Dzień dobry, maluchu, o naprawdę, to jest dla mnie niesamowite. Wow, dziękuję, Sandro. Nie wszyscy moi elfowie robią zabawki czy prezenty. Niektórzy monitorują dzieci i przekazują informacje zwrotne. Dziękuję, El. Tak, oto raport, który dotyczy dzieci w Szkocji i zawiera istotne informacje. Umieściliśmy to tam bezpiecznie. Moje elfy prowadzą dokładne rejestracje wszystkich. W rzeczywistości w moim biurze jest nawet książka, która ma twój rekord. Mój przyjaciel, gdzie teraz jest ta książka? Gdzie to się wydarzyło? Podaj mi szczegóły. O, elf, mój przyjaciel, masz to, bardzo ci dziękuję, jestem bardzo wdzięczny. Tak, bardzo dobrze. Spójrzmy, spójrzmy. Czy zostałeś upoważniony w tym roku? Pozwól mi tylko znaleźć twoje imię. Ach, widzę, że bardzo ciężko pracowałeś, aby być dobrym w tym minionym roku. Wygląda na to, że jesteś na liście kremów. Brak węgla w twoich skarpetkach.
Pamiętaj, kontynuuj dobrą pracę, przyjacielu. Jeszcze trochę czasu do Wigilii. Okres świąteczny to dużo pracy dla takiego staruszka jak ja. Po ciężkim dniu treningu reniferów, nadzorowaniu moich elfów i sprawdzaniu listy, tak, dwa razy. Uwielbiam relaksować się, spacerując po lesie pełnym choinek bożonarodzeniowych. Na kołowrocie podbiegunowym. Nawet jeśli masz wiele zadań, zawsze ważne jest zrobić sobie przerwę od czasu do czasu. Nie ma nic lepszego do odpoczynku i naładowania energii niż spędzenie czasu wśród przyrody. Dlatego musimy to szanować, pielęgnować i odpowiednio chronić przed zagrożeniami. Mój drogi przyjacielu, rozmowa z tobą była niesamowita. Boże Narodzenie nadchodzi szybko i jest tak wiele rzeczy do zrobienia teraz. Słyszę, jak renifery wołają moje imię. Bądź dobry dla innych i dla siebie. Do zobaczenia niedługo. Do widzenia.